Yo, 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 z tej strony dziadek EVRTHG. No i dzisiaj są już święta. Mam tu prezent? Ukryty od Mikołaja.
No i...
Ma, Maczugzi.
O ten Andrzej całował z Mikołajem.
Maczugzi. Ale skiety.
Nagrałem.
Wiecie, widzowie, do czego one będą pasować? Wiecie, do czego będą pasować? Do moich Jordanów. Co to jest?
Dobra, to ja <clears throat> zakończę transmisję.
Diament. Diame diamentowe witaminy, kochani. No dobrze.
Ile zarobili w tych
Prince Pała zajebiaszczo.
Zapomniałem wyłączyć.
Serowy popcorn? Co?
Na TikToka live'a.
Poki! Jezu, jakich dawno nie jadłem. Właśnie, widzowie, idealnie rok temu jadłem te poki. Znaczy nie te, ale poki jadłem. Rok temu dokładnie. Co to jeszcze? Dziadek totalnie. Dziadek je, jest W.
Ale tańczyk masz piękny.
Ryżyki. Mowy jadzie. No i dobra. Widzowie, no jeszcze monsterek.
Ania będzie ci
Zobacz moją twarz, zaskoczoną.
Złotą!
Będzie na miniaturkę. Widzowie, dziękuję za odcinek. Big shoutout. Żegnajcie. Cześć.